Dobra. Powiedz imię, nazwisko i kim jesteś.
Leszek Młodzianowski, harnaś Szlaku Zbójników Karpackich.
Jesteśmy na święcie Rydza, Szlak Zbójnicki tutaj się pojawił na tej imprezie. Co zaprezentowaliście?
Zaprezentowaliśmy szereg zbójnickich konkurencji. Główną atrakcją tej imprezy był profesjonalny napad zbójnicki, który składał się z ekipy profesjonalnych kapel góralskich z Pienin i z Beskidu Żywieckiego. Między innymi wystąpiła kapela góralska Karpackie Zbóje, która właśnie promuje Szlak Zbójników Karpackich jako markowy produkt turystyczny w Karpatach.
Pojawiliście się w Wysowej pierwszy raz. Będzie można was zobaczyć jeszcze gdzieś tu w regionie?
Z racji naprawdę dużej frekwencji, z racji pięknej pogody, z racji pełnego profesjonalizmu organizatorów imprezy, na pewno pojawimy się tutaj po raz kolejny za rok i mam nadzieję kultywować tą tradycję jeszcze przez wiele, wiele lat.
Gdzie was można znaleźć?
Moi kochani, zapraszamy Was bardzo serdecznie na naszą stronę internetową www.zbójnickiszlak.pl oraz www.karpackiezbóje.pl. Tam znajdziecie Państwo wszystkie profesjonalne informacje na temat imprez zbójnickich, które organizujemy w Polsce i za granicą.
Dobra, starczy.